Dzień dobry, z tej strony fpk i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować jedną bitwę z obrony twierdzy mojego klanu, która odbyła się wczoraj. Atakował nas klan Omni. No i co prawda jest to jedna bitwa, ale jeszcze może powiem o ogólnym wyniku. Ogólnie klan Omni przejął nam na tej obronie jeden budynek, także naprawdę jest to bardzo mocny przeciwnik, a ja was zachęcam do oglądania tego materiału.
O, widzisz, teraz hateki wzięli.
No bo teraz my atakujemy ich jakby, więc...
Robimy zamek czy nie? Ja bym robił zamek, nie?
Można spróbować.
Jeden batchat środek, drugi batchat wysoko półki. 140 i reszta medów zapierdalają tu, robią półkę, ciężkimi jedziemy na końcu i podjeżdżamy pod ten 263 to K1, nie?
Oni tu pojadą, mi się wydaje.
No zobaczymy.
Kapować nas nie skapują.
No my ich też nie skapujemy. To będzie...
Znaczy, My mamy łatwiej, żeby to skapować.
Musimy wygrać.
Nie. Jak na tej mapie się rozdzielisz po stronach, to będzie remis potem.
Ale remis to jest chyba nasze zwycięstwo, nie wiem.
Nie.
Nasz los.
Nie.
Bo my to odbijamy.
Dlaczego jak jadą na kapa i nie będzie spota, to od górnej flanki.
Niżej, niżej jest.
No tutaj są.
Nalot jakiś czy coś.
Dobra.
Ja mam spota na E5.
No, hateki mają spota.
Kurwa, bo za wysoko jedziesz.
Teraz poleci na lot. Go impulsywnie.
Już medy tutaj mają.
Batchat jest jeden.
Na TH1 na pewno pójdzie ich nalot.
Kurwa, Czata, nie?
Dobra, ciężkimi ścinajcie pod zamek, tak?
No tutaj za dużo czołgów, nie?
Nalot! Piotr, nalot już w to lutu! 140. Tu mamy medy do zrobienia.
Zaraz w nas też tu pójdzie nalot, nie?
Arta KD.
To jest bankowe. Rozdzielcie się tymi medami.
Dobra, trzeba zrobić te medy do końca, nie? O, jasne, nie.
Ej, wszystko się świeci w miarę, ja mógłbym party pojechać jednym batem, się nad poświęcić, ale ta arta chyba będzie bruździć tam nieźle.
Nalot.
Halo.
Batchat na traku.
Ty, Gatek, robić artę czy nie?
Jedź, urwij się po tą artę, urwij się.
Jebać to, ja Ale...
Kolejny nalot.
Nice.
Dobra, dwa wykorzystane.
Panowie, fokus teraz i gramy, tak?
Tam od prawej ktoś mógłby zamykać.
No już jedzie, jedzie już Szczepan.
Dawaj, jak ty też możesz, dawaj ze mną, na plecy im potem wjedziemy. Oni są wszystkim wyspotowani, już tam.
Tu mamy I widzie pod naszą artę jest.
Arta KD.
Arta się świeci.
Ta, fokus Arta. Możemy grać pod naszą easy wtedy.
Arta się świeci.
Z prawej 140 objeżdżają.
Kurwa, no nie zasłaniaj kukę.
Wycofajcie może trochę się tymi ciężkimi, niech oni wyjadą.
Ja bym push do przodu, push do przodu na to, szybko! Szybko na to! Robimy to!
Dawaj do mnie, Agraham, bo jeden czołg będzie chciał mnie A dobra, strzelasz.
Ja strzelam.
Panowie, kurwa, czy ja push to jestem sam? Jedziemy do przodu robić te ciężkie w dole, już!
Jechać, jechać. Dawaj.
No jedziemy.
Dobra. Kończcie to! Kończyć to, szybko.
Katamariana pecha. Ktoś tego GCK skończy?
Kurwo jebana, ty plakatowa.
Dobra, brawo.
Kończcie tą piątkę i obrót na medy. Obrót na medy, szybko.
Numer już GG.
Już jest GG.
Tam, jak oni mnie tam nie zabili, jak ja byłem na spocie, to ja tego nie rozumiem, nie?
Kto? Kogo?
No ja byłem na spocie Artą. Dostałem
Pleksu, co ty dziełasz, brat?
Czekaj.
Gadam cały czas, a mam mikrofon wyłączony. Zresztą.
Dawaj na rama, suko.
Teraz widzicie, lepszy pokój dużo poszedł niż wtedy.
Nie wiem, po co oni tu pojechali.
Teraz na loty lepsze poszło.
No, to wiadomo.
Nice, GG.
A się zmieścił.
Siódemkami to by nas na dojeździe sfarbili tutaj, nie?
No na pewno.
Jest takie gówno te ISY 7. Retarded ten.
Szczepan, Szczepan, nice damage.
No ja pojechałem na artę, nie?
Ja do Szczepana nie mam nic, jeśli chodzi o damage, tak?
Tak, żartuję. Żartuję przecież, luz.
Dzięki temu ich arta zrobiła 800. Tak?
Szczepan jak widzi Artę, to od razu jak
Malinówka, kurwa.